Cześć, ja nazywam się Mikołaj Lech, jestem rzecznikiem patentowym. Duże firmy robią co mogą, aby zapewnić najlepszą ochronę prawną swoich produktów. Jednak nawet najsilniejsza ochrona, jaką dają patenty, ma taką kluczową wadę. Jest ograniczona w czasie do maksymalnie 20 lat. Potem takie rozwiązanie wchodzi w stan techniki i, nie oszukujmy się, każdy może z niego legalnie korzystać. Z tego powodu co sprytniejsze firmy sięgają po inne narzędzia prawne, takie jak przestrzenne znaki towarowe oraz wzory przemysłowe. I jak zaraz Ci pokażę, pozwala to czasami uzyskać ochronę, która jest lepsza od patentu, a na pewno bardziej praktyczna. Zacznę jednak od podstaw. Znaki towarowe i wzory przemysłowe chronią coś innego. Znaki zabezpieczają markę, czyli najczęściej jest to nazwa i logo firmy. Natomiast wzory zabezpieczają wygląd przedmiotu, jego design, czyli coś, co decyduje o atrakcyjności produktu w oczach klientów. Natomiast fascynujące jest to, że w pewnych sytuacjach granica między tymi prawami się zaciera i oba monopole prawne mocno nachodzą na siebie. I do zajęcia się tą tematyką zainspirowały mnie historie kilku moich klientów. W ramach porady prawnej miałem im odpowiedzieć, czy nie naruszają czyichś praw, wchodząc ze swoimi produktami na rynek. I teraz analizowałem ich sprawy w kontekście właśnie konkurencji i zobaczyłem, że konkurenci potrafili zaskakująco dobrze swoje produkty zabezpieczyć. Okazało się, że ten sam przedmiot zastrzegli jako wzór przemysłowy oraz przestrzenny znak towarowy. Przykładowo w serwisie Etsy dużą popularnością cieszy się taki oto mebel do zabawy. Wiele firm stara się robić jego alternatywne konstrukcje, okazuje się z różnym skutkiem. Pomysłodawczyni tej zabawki udało się zastrzec ją właśnie jako wzór przemysłowy oraz, co było dla mnie dużym zaskoczeniem, w wersji takiej czarno-białej, jak widzisz, zastrzegła przestrzenny znak towarowy. Mamy więc typowo techniczne rozwiązanie, które chronione jest prawem w zakresie tych znaków towarowych, przeznaczonym głównie do ochrony nazwy i logo firmy. Być może zastanawiasz się teraz, co taka taktyka właściwie daje, po co rejestrować znaki i wzory. No, brutalna prawda jest taka, że sprawdza się tutaj stare powiedzenie, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi oczywiście o pieniądze. Rejestracja wzoru przemysłowego jest tak naprawdę błyskawiczna i na Unię Europejską potrafi zająć ledwie kilka dni. Czyli już po chwili możesz mieć w ręku świadectwo ochronne, w oparciu o które usuniesz jednym mailem ofertę swojego konkurenta z Allegro czy z Amazona. Z drugiej strony znaki towarowe można przedłużać co 10 lat właściwie w nieskończoność. Tymczasem zauważ, patenty, jak mówiłem, wzory przemysłowe, wzory użytkowe, a nawet prawa autorskie zawsze są ograniczone w czasie. Tym sposobem historycznie udało się zastrzec jako ten znak towarowy wygląd klocka Lego, wygląd kostki Rubika. Natomiast technologia obu produktów była wcześniej opatentowana. Doszło więc do takiej abstrakcyjnej sytuacji, że to, co weszło do domeny publicznej, bo na przykład patenty wygasły, znów zostało przez danego przedsiębiorcę zmonopolizowane. I konkurencja postanowiła z tym walczyć, z czasem unieważniając oba znaki towarowe. Jednak do prawomocnego wyroku te firmy miały w ręku silne narzędzie prawne, które umożliwiało im dosłownie czyszczenie rynku z konkurencji. Obecnie praktyka urzędów patentowych na świecie jest taka, że w formie przestrzennego znaku towarowego Można chronić jedynie takie produkty, których wygląd wybija się na tle konkurencji, jest bardzo zaskakujący. No i poza tęczowym bujaczkiem miałem okazję analizować ochronę prawną mat do akupresury marki Pranamat Eco. Jak widzisz, ich konstrukcja to tak naprawdę kilkadziesiąt plastikowych kwiatów lotosu, które delikatnie kłują w plecy osobę, która się na takiej macie po prostu położy. I właśnie pojedynczy element masujący jest chroniony zarówno jako wzór wspólnotowy, jak i znak towarowy. Sama firma dość chętnie korzysta później z tych praw i usuwa oferty swojej konkurencji, na przykład na Allegro czy na Amazonie, co wiem po prostu z własnego doświadczenia. I jeszcze w innej sprawie producent słodyczy wpadł na bardzo ciekawy pomysł ich sprzedaży. Takie słodkie kulki zamknął w buteleczkach. Do zawartości można było się dostać po odkręceniu takiej buteleczki. I wygląd tych butelek zastrzegł oczywiście jako ten znak towarowy, a z drugiej strony jako wzór przemysłowy. Miałem również okazję doradzać klientowi w sprawie, która już ewidentnie dotyczyła technicznego rozwiązania. Chodziło o opryskiwacz. To jest urządzenie, które zakłada się na plecy i spryskuje na przykład naszą plantację borówek, jeżeli ktoś taką posiada. Jak widzisz, bardzo uproszczony kształt tego przedmiotu zastrzeżono jako unijny przestrzenny znak towarowy oraz równocześnie jako wzór przemysłowy. Zwróć uwagę, że dopóki te wszystkie prawa są w mocy, to właściciele mogą bardzo skutecznie naciskać na swoją konkurencję, by ze swoimi produktami różniła się od ich. Oczywiście wszystkie te prawa można próbować z czasem unieważniać, ale trzeba się liczyć z tym, że podobnie jak z kostką Rubika może to potrwać 5 albo nawet 10 lat. Rejestracja znaków oraz wzorów odwraca jednak ciężar dowodowy. Teraz to pozwany musi udowodnić, znaleźć dowody tak naprawdę na to, żeby takie prawa unieważnić, a nie musi takich dowodów wcale mieć. Swoją drogą przedsiębiorcy często zastrzegają swoje firmowe logo, dodatkowo w formie wzorów wspólnotowych. I poświęciłem temu tematowi artykuł na moim blogu. Na przykładzie marki Wild Wolf zastrzegają w formie znaków towarowych nazwę i logo firmy, a pozostałe warianty graficzne zastrzegają jako wzory wspólnotowe. W tym przypadku wzory świetnie uzupełniają ochronę, jaką dają te znaki towarowe, ale jej nie zastępują. Oczywiście te wszystkie przykłady to wynik podjęcia pewnej strategii przygotowanej pod okoliczności konkretnej sprawy. Nie da się jej zastosować w każdym przypadku. Urząd może Ci na przykład odmówić ochrony na przestrzenny znak towarowy, ewentualnie z czasem konkurencja może próbować Ci Twój wzór unieważnić. Możesz się jednak na to wszystko dobrze przygotować. Jeżeli więc chciałbyś skorzystać z mojej pomocy jako rzecznika patentowego, no to mogę oczywiście przeanalizować Twoją sprawę, mogę przygotować dla Ciebie najlepszą strategię ochrony Twoich produktów, najskuteczniejszą. Po prostu odezwij się do mnie na przykład przez formularz na moim blogu albo napisz do mnie bezpośrednio na adres mikolaj@kancelarialech.pl. Z mojej strony to już wszystko. Oczywiście zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, zachęcam Cię do czytania mojego bloga, do słuchania mojego podcastu pod nazwą Prawna Ochrona Marki. W ramach 20-30 minutowych nagrań dużo bardziej szczegółowo niż tutaj opowiadam o szeroko pojętej ochronie własności intelektualnej. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca i do zobaczenia. Cześć!